To był jedyny przypadek w dziejach, gdzie dokładnie budowa linii została przedstawiona w tej książce. Budowa kolei państwowej Kaleczy Podzamcze, te zdjęcia są z tej książki. Wszystkie znajdujące się tu przedmioty są autentyczne, zachowane z tym, że one były z różnych złomowisk, ze strychów, z piwnic wyciągane, żeby świadczyć o wielkości magistrali węglowej, która była najwspanialszą linią kolejową w Polsce. Proszę Państwa, tu są teraz tak samo przedwojenne stacje herby nowe, zachowane, autentyczne, powiedzmy. Magistrala węglowa, proszę Państwa, to była największa inwestycja komunikacyjna w ogóle w Europie i w Polsce międzywojennej i trzecia największa inwestycja Duma Rzeczpospolitej po Porcie Gdyńskim, Centralnym Okręgu Przemysłowym, magistrala Śląsk-Port. Autentyczny zegar powiedziany jeżeli parowóz podstawy TY-23, TY-51 i Amerykaniec TY-246. To sobie patrzy bliżej, zobaczy. Mosiężna tabliczka ROUE to było Towarzystwo Prawego Brzegu Odry, które budowało kolej na Śląsku, budowało Tarnowskie Góry. To znaczy, z którego roku ona jest, to ja nie powiem, ale musi być z roku przynajmniej lata 80. XIX wieku, bo w roku 1884 Prusy upaństwowiły koleje, już skończyło się RUE, były koleje pruskie państwowe i ta banieczka musi przynajmniej z lat 80. być. Na oczywiście do smarowania takich innych rzeczy.